Mam mega opóźnienie w tym miesiącu z ulubieńcami, ale niech moja choroba będzie moim usprawiedliwieniem i od razu przepraszam Was też z góry za mój pociągający nos, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś bardzo przeszkadzało w odbiorze. Przejdźmy do konkretów i zaczniemy też um, tak troszeczkę inaczej, bo zaczniemy nie od kosmetycznych rzeczy, tylko od takich inspiracji pozakosmetycznych, bardziej, e, jak to się teraz mówi, lifestyle'owych, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Pierwszą z tych rzeczy to przede wszystkim będzie tak zwany kundelek, czyli czytnik e-booków z Amazonu, e, który nazywa się Kindle. Ja go mam w takim niebieskim futerale, który sobie zamówiłam na eBayu, ponieważ na polskim Allegro nie było żadnego niebieskiego futerału, który by mi się spodobał. E, tak więc za niecałe dwadzieścia złotych zamówiłam sobie futerał. E, przejdźmy jednak do samego czytnika. Ja e, od dawien dawna w zasadzie byłam wielką przeciwniczką czytania e, e-booków i zawsze kochałam książki papierowe, ale ostatnimi czasy nie miałam na, za bardzo na nie czasu, ostatnimi czasy. <laughs> Natomiast e, czytanie w środkach komunikacji jest bardzo fajne, ale dźwiganie ze sobą tych wszystkich książek już troszeczkę mniej. No i tutaj e, dużą, takim dużym motorem napędowym, dużym pretekstem do tego, żeby zakupić Kindla, co też było dla mnie, e, dla mnie samej niespodzianką, że się na to zdecydowałam, e, był bestseller ostatnich <laughs> czasów, czyli Fifty Shades of Grey, pięćdziesiąt twarzy Greya, o których już pewnie każda z Was słyszała. Um, to jest książka, której ja bym pewnie nie tknęła, gdyby nie to, że zachęciła mnie do tego moja przyjaciółka. E, opowiadając, opowiadając o niej po prostu i stwierdziłam, że muszę sprawdzić. Potem przeczytałam sobie jeszcze, że zostało to stworzone przez um, tak zwaną fankę Zmierzchu, e, więc stwierdziłam, że no już na pewno nie przejdę koło tego obojętnie. To wszystko działo się jeszcze przed premierą polskiego tłumaczenia e, tej książki w Polsce, więc ja e, miałam tylko w swoim zasięgu e, angiels- angielską wersję w postaci e-booka. No, ponieważ nie mogłam się doczekać, już sobie zamówiłam e, nawet na, w przedsprzedaży na stronie Empiku e, polską wersję, ale nie mogłam się doczekać, więc ściągnęłam tego e-booka. A nie lubię czytać z, z monitora, z, z komputera, e, więc początkowo drukowałam sobie partiami tę e, tą książkę, ale też wydawało mi się to totalnie bez sensu i tutaj pojawił się pomysł właśnie zakupienia e, e-booka. E, ja też wtedy pytałam się Was o opinię na, e, na Facebooku. Od razu powiedziałyście, że tylko Kindle i tylko z Amazona.
Ja na zakup na Amazonie się nie zdecydowałam z prostej przyczyny, jestem strasznie niecierpliwa, a udało mi się znaleźć stosunkowo e, tanio e, Kindla na Allegro e, razem z wysyłką kurierem gratis i tak naprawdę miałam go już na drugi dzień. E, już mogłam sobie czytać, tak więc jestem bardzo z tego zakupu zadowolona. Podobno mam tą wersję z reklamami, ale jeszcze tych reklam na swoim Kindlu nie uświadczyłam, ponieważ chyba nie włączyłam na nim w ogóle Wi-Fi, więc e, może to dlatego i też w ogóle mi to nie przeszkadza. E, jeżeli chodzi o samą książkę, czyli pięćdziesiąt twarzy Greya, no to faktycznie to jest książka kontrowersyjna, ją się... Ym, nie mogę powiedzieć, że albo kocha, albo nienawidzi. E, ja nie stoję po żadnej ze stron, dlatego że zgadzam się z osobami, które twierdzą, że jest to kompletny bełkot, e, jeżeli chodzi o styl języka i o to, jak ta książka jest napisana. E, bo e, ja czytam ją po angielsku, przeczytałam dwie części, teraz czytam trzecią. E, tak z czystej ciekawości, co tam się <laughs> dalej jeszcze wydarzy. E, styl jest po prostu, tak jak mówię, fatalny, bardzo prosty, często e, jest bardzo wiele powtórzeń, autorka jest bardzo infantylna, e, jest jeszcze gora, gorsza od charakteru e, Belli za Zmierzchu, jeszcze bardziej iry, irytująca tym swoim e, uwielbieniem do głównego bohatera, e, który dla niej wydaje się Bogiem. E, Dobrze, nie będę wam może zdradzała większych szczegółów. Nie ukrywam, że jest to książka też kontrowersyjna z tego względu, że no krótko mówiąc jest to książka pornograficzna. Jest tam bardzo dużo takich dosadnych opisów, e, bardzo dużo takich scen, które e, no jak ja, ja czytam, ja czytałam ją tylko i wyłącznie i czytam do tej pory w, w komunikacji, więc e, Jedyne, jedyne czym ja się ratuję, to wmawiam sobie, że osoba siedząca koło mnie po pierwsze nie zagląda mi przez ramię, a po drugie nie zna angielskiego i nie wie, o czym czytam. <laughs> Ale nie mam tej pewności. E, tak więc ja, przeciwniczka e, e-booków i czytania książek na wyświetlaczu, e, pokochałam e, mojego kundelka e, i dlatego wam e, może nie tyle go polecam, nie będę nikogo namawiać i zachęcać. E, jednak chcę wam pokazać, że na moim przykładzie da się przekonać do, do tej formy czytania. Rozgadałam się strasznie, przejdźmy do drugiej rzeczy, mam nadzieję, że uda mi się szybciej. To jest kolejna niekosmety- niekosmetyczna rzecz, która bardzo mnie e, inspirowała w tym miesiącu. E, ja w tym miesiącu obchodziłam swoją urodziny. Wrzesień jest miesiącem e, urodzin w mojej rodzinie, bo zarówno ja, jak i mój brat obchodzimy urodziny właśnie wtedy. E, no i właśnie na swoje urodziny e, od właśnie mojego brata dostałam płytę. E, płytę, e, która, mówiąc szczerze, mnie bardzo zaskoczyła, e, dlatego że autorka była dla mnie kompletnie nieznana i też zastanawiałam się, e, jakiej jest narodowości. E, jest to płyta Kari Amirian.
Właśnie ze względu na e, sam pseudonim artystyczny, o ile, jeżeli mogę tak powiedzieć, e, można się zastanawiać, skąd autorka pochodzi, a o dziwo autorka jest Polką. E, I tutaj, jeżeli chodzi o charakter tej płyty, o styl, e, jest to dla mnie taki e, bardzo duży chill out i wyciszenie, idealna muzyka na, e, na tę porę roku, czyli na jesień, zimę. E, Jest to coś, co jest opisywane z tego, co sobie czytałam troszeczkę e, na jej temat, jako połączenie indie popu i alternatywy. Um, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy, czy jest to trafne porównanie. Dla mnie jest to po prostu taka bardzo spokojna, bardzo wyciszająca muzyka na, na jesienne wieczory. Ja Wam tutaj na dole pod filmikiem podlinkuję e, moją ulubioną piosenkę i tak naprawdę pierwszą e, na tej płycie, która sprawiła, że się w tej płycie zakochałam. E, no jest po prostu fenomenalna. Cymbałki, pianino, trochę gitary, e, delikatny głos e, wokalistki i niewiele, niewiele trzeba naprawdę do szczęścia. E, polecam Wam ją też z tego względu, że teraz wszędzie panoszy się Lana Del Rey. Ja nie powiem, że jestem antyfanką, ale też nie jestem fanką jej i nie za bardzo rozumiem ten fenomen. E, dlatego może kogoś przekonam dla e, takiej równowagi do, do, do tej wokalistki e, Polki dodatkowo, więc może tutaj jakiś patriotyzm lokalny. A jeszcze wracając do książek, bo zapomniałam Wam o czymś powiedzieć. E, książki w formie papierowej też w dalszym ciągu egzystują w moim życiu i to, co przeczytałam w tym miesiącu, to też takie dosyć, dosyć lekka lektura, e, ponieważ to na pewno nie jest nic ciężkiego, ale też nie jest aż tak lekka, jak myślałam, że będzie. Jest to Klub Matek Swatek Ewy Stec. E, to jest opowieść o grupie właśnie e, pań, e, które obawiają się o e, przyszłość swoich, e, powiedzmy, trzydziestoletnich dzieci, które jeszcze do tej pory nie znalazły swojego partnera życiowego i e, one, knując różne intrygi, pomagają im e, znaleźć tych swoich partnerów życiowych. Myślałam, że będzie to właśnie taka strasznie błaha historia, ale tak naprawdę nawet pojawiają się tutaj wątki kryminalne, jest dużo takiego fajnego humoru. Książka jest naprawdę godna polecenia, więc jeżeli gdzieś Wam wpadnie w oko, w bibliotece, właśnie w jakimkolwiek e, miejscu, bo ja ją kupiłam, nie wiem, czy wspominałam, bo już teraz kupiłam e, w supermarkecie chyba w Auchan za dziesięć złotych, to serdecznie Wam polecam, bo naprawdę e, bardzo fajnie się ją czyta. Mm, I teraz przejdziemy już do kosmetycznych rzeczy, bo już tak strasznie długo trwa ta pozostała część. E, Pierwsza, pierwsze będą może cienie. To są cienie, które, które ja również dzisiaj mam na swoich powiekach. W wewnętrznym kąciku mam cień, o którym już Wam kiedyś opowiadałam w ulubieńcach. Jestem w tym cieniu do tej pory zakochana. W tym miesiącu jakoś go tak odkopałam bardziej i sięgałam po niego praktycznie non-stop. Jest to cień wypiekany z Alverde, który ja zakupiłam dzięki uprzejmości Agnieszki osiemdziesiąt dwa Ines. Dosyć popularnym odcieniu, czyli Nude Rose zero dziewięć. To są cienie wypiekane. On właśnie wygląda w taki sposób, jak widzicie, powinniście teraz widzieć.
Bardzo fajny, rozświetlający cień, którego bardzo niedużo potrzeba. Jest to taki, takie wykończenie dla mnie przynajmniej pomiędzy satynowym a perłowym. To jeszcze nie jest chamska perła, ale też nie jest już satyna. Naprawdę bardzo go lubię, tak jak widzicie, spojrzenie jest rozświetlone bardzo fajnie, można sobie powiększyć nim oko. No i z tego, co mnie się wydaje, jest stosunkowo niedrogi. Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi cień, który mam na pozostałej części powieki, to też jest dosyć popularny cień, to jest Catrice. E, I teraz powiem takim Russian, e, Russian English, ale po prostu nie mogę tego <laughs> powiedzieć inaczej, to jest e, Come On Chameleon. <laughs> E, to jest kolor, który, e, zaryzykuję stwierdzenie, jest duplikatem też dosyć kultowego cienia z M A C, czyli Club. To jest cień, który tak naprawdę no, ma bardzo adekwatną nazwę do tego, jaki jest, bo jest to naprawdę kolor kameleon. To jest połączenie brązu i zieleni i to też nie jest taki jednotonowy brąz, ponieważ ten brąz może być cieplejszy, chłodniejszy. Ta zieleń też może być ciemniejsza, jaśniejsza w zależności od tego, jak pada światło. Fenomenalny kolor, ja nie muszę Wam tutaj mówić nic więcej, zobaczcie, jak sięgnęłam denka. Tak bardzo lubię ten cień. E, I naprawdę myślę, że to są jedne z lepiej e, wydanych pieniędzy, jeżeli sobie ten cień zakupicie. E, kolejnym produktem z, również z Catrice, e, to jest też coś, co mam dzisiaj, ale dla odmiany na brwiach, to jest kredka do brwi. E, ta ich taka standardowa, która jest e, zakończona z drugiej strony e, szczoteczką do, taką spiralką do wyczesywania brwi. E, bardzo fajny kolor, ponieważ to jest taki bardzo chłodny odcień brązu. Tutaj też nazwa jest adekwatna, ponieważ on się, on, ten odcień nazywa się Date with Ashton. A jeżeli e, znacie angielski, to wiecie, że ash to jest e, popiół. Um, wadą, jeżeli chodzi o ten kosmetyk, jest niestety wykonanie opakowania. E, ja już tutaj pomijam to, że napisy się starły i po prostu wygląda nieestetycznie, ale głównym problemem jest dla mnie to, że ta szczoteczka po prostu e, odeszła. E, ja od razu, e, w zasadzie chyba Wam jak ją kupiłam w haulu, sygnalizowałam, że ona mi tutaj bardzo luźno chodzi. E, no ale no nie jest to fajne. Da się nią pracować nawet w takiej postaci ruszającej, ale nie jest to jakoś najfajniejsza praca, jaką um, możecie, no nie powiem, że wykonać, bo malowanie to też nie jest praca, no ale pomijmy, po prostu gorzej się nią troszeczkę e, maluje. Ja ją sobie oczywiście przykleję na jakiś klej typu super glue, chciałam Wam tylko pokazać po prostu, co się z nią stało. E, I tutaj opakowanie mogłoby być dużo, dużo lepsze, natomiast sam kolor jest e, bardzo fajny, przez to, że jest właśnie taki chłodny. Kredka długo się utrzymuje, nie rozmazuje w ciągu dnia, więc e, to na pewno plus. No i em, ja bardzo często zmieniam swoje nawyki, jeżeli chodzi o podkreślanie brwi. Czasami używam cieni, czasami kredek. Kredek używam w te miesiące, kiedy jestem bardziej leniwa, bo kredki jest mi użyć łatwiej niż wyciągać e, pędzelek i i cieni malować sobie brwi cieniem. Tak więc teraz miałam ten bardziej leniwy miesiąc, z tego wynika. No i ostatnią rzeczą, bo już i tak ten filmik się ciągnie, będzie zapach. Jest to ta słodka malinka z Yves Rocher, którą też Wam pokazywałam w ostatnim haulu. Nie spodziewałam się, że ta malina aż tak mi się spodoba. To jest taki bardzo fajny, słodziutki zapach, dla mnie idealny na tą porę przejściową między latem a jesienią. To jest buteleczka o pojemności tylko dwudziestu mililitrów niestety, więc podejrzewam, że dosyć szybko mi się tutaj zużyje. Zresztą tak jak widzicie, już dosyć sporo jej zużyłam. Natomiast jeżeli lubicie słodkie zapachy, to polecam w jakimkolwiek sklepie Yves Rocher, jeżeli macie w okolicy, powąchać i spróbować sobie, bo naprawdę ja jestem tym zapachem zakochana. No i cóż, to by było na tyle. Oczywiście ostatnią główną zmianą w miesiącu wrześniu były moje włosy, które jak widzicie mam ścięte o ponad połowę, ale jestem z tego powodu bardzo zadowolona, dlatego że jest mi dużo lżej i e, mam z tymi włosami ostatnio duże problemy. E, podejrzewam, że jest to związane z, z jakimiś tam e, zmianami zdrowotnymi, ale może w to nie będziemy się zagłębiać. E, to, co jest ważne, to to, że jest mi bardzo wygodnie, jestem bardzo zadowolona z tej fryzury i naprawdę bardzo się cieszę, że to zrobiłam. E, I też mam dookoła raczej pozytywne sygnały na temat, na temat tego, jak, jak teraz te moje włosy wyglądają. Tak więc mam nadzieję, że tym razem e, filmik Wam się spodobał. E, dajcie znać na temat swoich ulubieńców oczywiście pod spodem w komentarzach, albo jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to też bardzo chętnie odpowiem. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!